dziesięć.
Vanessa Kirby to brytyjska aktorka urodzona osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Londynie. Międzynarodową sławę zdobyła dzięki roli księżniczki Małgorzaty w serialu Netflixa The Crown, za którą otrzymała nagrodę BAFTA dla najlepszej aktorki drugoplanowej. Na dużym ekranie zagrała w filmach akcji takich jak Mission Impossible Fallout i Hobbs i Shaw. Za rolę w dramacie Pieces of a Woman otrzymała Puchar Volpiego dla najlepszej aktorki na festiwalu w Wenecji oraz nominację do Oscara. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wcieliła się w cesarzową Józefinę w filmie Ridleya Scotta Napoleon. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zagrała Sue Storm, Invisible Woman w filmie Marvela Fantastic Four, którego premiera zaplanowana jest na dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
dziewięć.
Zoe Kravitz to amerykańska aktorka, modelka i piosenkarka. Jest córką słynnego muzyka Lenny'ego Kravitza i aktorki Ricki Lakes. Zyskała rozgłos dzięki rolom w takich filmach jak X-Men Pierwsza klasa, Fantastyczne zwierzęta, Zbrodnie Grindelwalda czy The Batman, gdzie wcieliła się w postać Seliny Kyle, kobieta kot. W telewizji wystąpiła między innymi w serialach Big Little Lies i High Fidelity. Oprócz aktorstwa angażuje się w modeling i muzykę, często łącząc te dziedziny w swojej twórczości.
osiem.
Amanda Seyfried to amerykańska aktorka, piosenkarka i modelka, urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Pensylwanii. Karierę zaczęła jako modelka i w operach mydlanych, a przełom przyniosła jej rola w komedii Mean Girls dwa tysiące czwarty. Popularność zdobyła dzięki filmom Mamma Mia, Les Miserables i Mank, a za serial The Dropout, gdzie zagrała Elizabeth Holmes, otrzymała Emmy i Złoty Glob. Ceniona za urodę, charyzmę i różnorodne role, od musicali po dramaty.
siedem.
Ana de Armas to kubańsko-hiszpańska aktorka, urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Hawanie.
Zaczynała w kubańskich i hiszpańskich produkcjach, a po przeprowadzce do Hollywood zagrała w filmach takich jak Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć, War Dogs, Knives Out, nominacja do Złotego Globu, No Time to Die i Blondynka, gdzie wcieliła się w Marilyn Monroe i zdobyła nominację do Oscara. Zachwyca talentem, charyzmą i wszechstronnością, odnajdując się w dramatach, thrillerach i filmach akcji. sześć. Olivia Wilde to amerykańska aktorka, reżyserka i producentka, urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Nowym Jorku. Sławę przyniosła jej rola doktora thirteen w serialu House, a potem występy w filmach takich jak Tron Legacy, Hair, Cowboys and Aliens i Don't Worry Darling. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zadebiutowała jako reżyserka nagradzaną komedią Booksmart, a później wyreżyserowała thriller Don't Worry Darling, w którym również zagrała. pięć. Megan Fox to amerykańska aktorka i modelka, urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Tennessee. Zaczynała w serialach, a przełom przyniosła jej rola Mikaeli w filmach Transformers dwa tysiące siedem dwa tysiące dziewięć, która uczyniła ją gwiazdą kina akcji i symbolem seksu. Zagrała też w Jennifer's Body, Teenage Mutant Ninja Turtles, serialu New Girl i wielu filmach akcji i horrorach. Słynie z urody, wyrazistej osobowości i statusu ikony popkultury dwudziestego pierwszego wieku. cztery. Gal Gadot to izraelska aktorka, modelka i producentka. Urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, w wieku osiemnastu lat została Miss Izraela, a później odbyła służbę wojskową. Karierę zaczynała jako modelka i aktorka w izraelskich produkcjach, a przełom przyniosł jej rolę w serii Szybcy i Wściekli. Światową sławę zdobyła jako Wonder Woman, gdzie zachwyciła widzów charyzmą i siłą. Znana z urody, talentu i ról silnych, inspirujących kobiet, występuje również w komediach, thrillerach i filmach akcji.
trzy. Sydney Sweeney to amerykańska aktorka i producentka urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Zasłynęła dzięki rolom w serialach Euphoria i The White Lotus, za które otrzymała nominację do Emmy. Wystąpiła też w filmach Anyone But You, Madame Web i Immaculate. Ceniona za talent, wyraziste emocje i różnorodne role, szybko stała się jedną z najciekawszych młodych gwiazd Hollywood. dwa. Scarlett Johansson to amerykańska aktorka i piosenkarka urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Nowym Jorku. Karierę zaczęła jako dziecko, a światową sławę przyniosły jej role w Lost in Translation, Girl with a Pearl Earring, Her, Lucy i jako Czarna Wdowa w filmach Marvela. Jest jedną z najlepiej opłacanych i najbardziej uznanych aktorek swojego pokolenia. Zdobyła wiele nagród i dwie nominacje do Oscara. Ceniona za talent, charyzmę i wszechstronność w rolach dramatycznych, komediowych i akcji. jeden. Margot Robbie to australijska aktorka i producentka, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Zaczynała w australijskich serialach, a przełomem była rola u boku Leonardo DiCaprio w Wilku z Wall Street. Potem zagrała między innymi w Suicide Squad jako Harley Quinn, w I, Tonya, za którą była nominowana do Oscara, Once Upon a Time in Hollywood i Barbie, gdzie wcieliła się w tytułową rolę i współprodukowała film. Ceniona za urodę, charyzmę i wszechstronność, należy do najjaśniejszych gwiazd współczesnego kina.